Witam serdecznie, z tej strony Urbi dla PokerStrategy.com. Nagrywam ten film dlatego, że mam pewien problem. Rozegrałem przed chwilą na Party Poker kilka rozdań i nie jestem pewien, czy rozegrałem je dobrze. Na pewno tobie również zdarza się często myśleć w ten sposób. Zagrałeś sesję, na plus czy na minus, obojętne, ale było w tej sesji kilka rozdań, co do których nie masz pewności, czy rozegrałeś je dobrze, czy źle, czy wyciągnąłeś max value, czy może nie powinieneś spasować w którymś momencie. Na takie pytania ciężko odpowiada się samemu, dlatego najlepiej podzielić się taką ręką na forum oceny rozdań na PokerStrategy i poprosić o analizę naszych bardziej doświadczonych graczy oraz sędziów. Pokażę Ci teraz, jak to zrobić. Problem miałem z jednym konkretnym rozdaniem. Podbiłem król dama offsuit z pozycji buttona i nie wiedziałem, czy na flopie zagrać c-bet. Spróbuję teraz znaleźć tą rękę. Udało się, jest to ta ręka. Teraz muszę ją skopiować. Zaznaczyłem całe rozdanie, klikam Ctrl plus C. Gdybym spróbował w ten sposób zapisane rozdanie wkleić na forum, okazałoby się, że jest ono bardzo nieczytelne i nikt nie byłby w stanie mi pomóc, bo nikt nie byłby w stanie odgadnąć, co w tym rozdaniu się stało. Dlatego przed wrzuceniem rozdania na forum muszę je skonwertować. W tym celu najpierw loguję się na PokerStrategy. Przechodzę na forum, do działu oceny rozdań. Grałem na NL2 na stołach full ring, także znajduję odpowiedni dział. W tym miejscu wkleję swoje rozdanie, jednak najpierw muszę je skonwertować. Ponieważ robię to pierwszy raz i nie mam jeszcze w mojej przeglądarce zapisanych żadnych zakładek do stron, które oferują konwertery, wchodzę w wątek forum oceny rozdań, wszystko co musisz wiedzieć. Tutaj widzę odnośnik do różne konwertery rozdań i w tym poście pojawia się kilka konwerterów, które PokerStrategy proponuje użytkownikom. Najpierw spróbuję skorzystać z konwertera, który oferuje PokerStrategy. Zgodnie z instrukcją wklejam w to miejsce wcześniej skopiowaną historię i klikam konwertuj. Udało się, ręka została skopiowana. Teraz jedyne co muszę zrobić, to wrzucić ją na forum oceny rozdań. W tym celu kopiuję wszystko, co znajduje się w tym polu. Zakładam nowy wątek, wklejam rozdanie. Co ważne, aby zachować odpowiednią przejrzystość na forum, muszę temu rozdaniu nadać odpowiedni tytuł. Najlepiej, żeby w tytule znalazły się ręce startowe. W moim przypadku było to King Queen offsuit. Grałem na poziomie NL2. Ja w tym momencie miałem problem z c-betem na flopie. Tytuł jest, rozdanie jest, wypadałoby jeszcze napisać pewien komentarz, tak aby osoba, która będzie to rozdanie czytała, znała nasz tok myślenia i mogła konkretnie odpowiedzieć na nasze szczegółowe pytania.
W ten sposób stworzone rozdanie można już umieścić na forum. Rozdanie będzie teraz czekało na ocenę, a ja w tym momencie pokażę inne sposoby na konwertowanie rozdań, dlatego że wspomniany przed chwilą konwerter PokerStrategy niestety nie obsługuje wszystkich platform, jak również nie obsługuje turniejów Sit and Go. Aby poradzić sobie z tymi problemami, pokażę po prostu kilka innych przykładów. W tym celu wracam z powrotem do wątku forum oceny rozdań wszystko co musisz wiedzieć. Klikam tutaj na przykład w konwerter Flop Turn River. Ponownie wklejam moją rękę. Z dostępnych tutaj opcji nie zaznaczam Show Results, dlatego że wyniki nie są w stanie nic powiedzieć o tym, czy dobrze zagrałem, czy nie. I to samo Tobie polecam. Pamiętaj, aby nie zwracać uwagi na wyniki, pamiętaj, że liczy się wyłącznie to, czy dobrze rozegrałeś swoją rękę. Klikam Convert i ręka została konwertowana dokładnie w taki sam sposób, w jaki robi to konwerter na PokerStrategy. Do znalezienia ręki użyłem linka znajdującego się bezpośrednio na stole, to znaczy, że skopiowałem rękę do schowka w trakcie gry. Często jest to bardzo trudne, ponieważ jeżeli gramy dużo stołów, nie mamy wystarczająco dużo czasu na to, aby szukać ręce, na to, żeby je kopiować, konwertować i wklejać na forum. Dlatego ręce możemy przeglądać po sesji. Aby znaleźć tą konkretną rękę po sesji, muszę wejść w odpowiedni katalog, w którym Party Poker umieszcza swoje rozdania. W tym przypadku u mnie jest to taka ścieżka. Na Twoim komputerze będzie to dokładnie ta sama ścieżka z wyjątkiem dysku. Dalej idziemy Party Gaming, Party Poker, Hand History oraz Nick. Wchodzimy w dzisiejszą datę. Znajdujemy plik tekstowy z rozdaniami z tego stołu. I tutaj znajdują się wszystkie ręce rozegrane dzisiaj na stole. Ręka z King Queen jest to ta ręka, mógłbym ją skopiować i tak jak zrobiłem to przed chwilą, wkleić do konwertera i następnie wkleić na forum. Istnieją jednak dużo prostsze metody na wklejanie rozdań z pominięciem konwertera. W tym celu możemy wykorzystać trackery, które mają wbudowane konwertery rozdań i w bardzo szybki sposób pozwalają nam wkleić rozdania na forum. Teraz postaram się zaprezentować, jak to działa. Zacznijmy może od Elefanta. Tutaj w Elefancie w zakładce No Limit odnajduję rozdanie, które rozegrałem. King Queen, jest to to rozdanie. Rozdanie w takiej formie ze statystykami mogę od razu wkleić na forum. Wystarczy, że kliknę sobie w przycisk PS, do czego niestety muszę trochę rozszerzyć to okno. Ręka została automatycznie skopiowana do schowka i jedyne co teraz muszę zrobić, to ponownie wkleić ją na forum. W międzyczasie moja ręka została oceniona przez jednego z trenerów. Klikając na odpowiedź, w schowku nadal mam skonwertowaną rękę, więc teraz klikając Ctrl V, taka skonwertowana ręka ponownie się pojawi.
Skoro już tu jesteśmy, to popatrzmy, jakie mamy opcje. Wkleiłem rozdanie i zadałem pytanie. Otrzymałem na nie odpowiedź. Wyjątkowo odbyło się to błyskawicznie w ciągu 4 minut, jednak zwykle sędziowie na PokerStrategy dają rozdaniom trochę więcej czasu. Bufor około jednego, maksymalnie 2 dni, w czasie którego użytkownicy mogą dyskutować na temat rozdania, a dopiero potem sędziowie zajmują się oceną. Tutaj specjalnie na potrzeby filmu poprosiłem jednego z sędziów, aby ocenił rozdanie trochę szybciej, aby pokazać Ci, że istnieje opcja poproś o kolejne sprawdzenie ręki. Wróćmy z powrotem do tego okna. Jak widzisz, rozdanie zostało zaznaczone znaczkiem, co oznacza, że sędzia PokerStrategy już się nim zajął. Po przeczytaniu odpowiedzi sędziego, jeżeli jesteś nią w pełni usatysfakcjonowany, możesz rozdanie ominąć lub możesz kliknąć na odpowiedź i napisać, że dziękujesz za ocenę. Jednak jeżeli masz jakieś zastrzeżenia co do odpowiedzi lub masz jakieś dodatkowe pytania, nie klikaj po prostu w odpowiedź. Kliknij w poproś o kolejne sprawdzenie ręki. Dlaczego właśnie tak? Otóż dlatego, że jeżeli wyjdziemy z powrotem do górnego forum, okaże się, że znaczek oceny rozdania zniknął. To daje znak sędziom, że pojawiły się nowe pytania, na które trzeba odpowiedzieć. Jeżeli nie zaznaczysz poproś o kolejne sprawdzenie ręki, wówczas sędziowie mogą takie rozdanie ominąć. Pokażę Ci jeszcze, czym różnią się rozdania wklejane na forum za pomocą różnych metod. Oryginalnie mieliśmy tutaj rozdanie skonwertowane przez konwerter na PokerStrategy. Wkleję teraz rozdanie na forum w takiej formie, w jakiej skonwertował mi je Elefant. Następnie posłużę się Poker Trackerem. W Poker Trackerze wchodzę na odpowiedni limit w zakładkę Sessions i odnajduję rozdanie z King Queen. Przechodzę do zakładki Hand Formatted i klikam na 2 plus 2. Wracam na stronę forum i wklejam. Został mi jeszcze Hold'em Manager. Tutaj również w Cash Games odnajduję swoje rozdanie. King Queen. Klikam dwukrotnie na rękę. Wchodzę w Hand History. I tutaj również klikam na przycisk 2 plus 2 i wklejam na forum. Jak widzicie, w każdym z tych przypadków ręka została prawidłowo skonwertowana, posiada ona kolory kart, posiada ona wartości pul na preflopie, na flopie. Ręce wyglądają praktycznie tak samo, także tutaj nie ma żadnej różnicy między metodami, którymi to robimy. Zależnie od tego, jakim posługujemy się trackerem, tak wrzucamy rozdania na forum, nie ma tutaj żadnej różnicy w jakości. Także od strony technicznej to tyle. Dziękuję, że poświęciłeś mi chwilę czasu, aby zobaczyć, jak prawidłowo wrzucać rozdania na forum, tak aby uniknąć niepotrzebnego bałaganu, co może przedłużyć czas potrzebny do oceny rozdania. Wiesz już, jak wstawiać rozdania do oceny, a na pytanie, dlaczego warto wrzucać rozdania do oceny, mam nadzieję, że udało mi się odpowiedzieć kilka minut temu. Nie wiedziałem, jak rozegrać dane rozdanie, wrzuciłem je na forum, otrzymałem odpowiedź sędziego i już wszystko się wyklarowało.
Dzięki temu wiem na przyszłość, jak zachować się w podobnych sytuacjach i dzięki temu mogę stawać się lepszym, wygrywającym pokerzystą. Dziękuję za uwagę i życzę Ci powodzenia w grze.